No i dobrze, jesteśmy w aplikacji Victron Energy. No i mamy tutaj pierwsze to Solar pięćdziesiąt osiem watów, dlatego że chmury są co chwilę. Napięcie dziewiętnaście pięćdziesiąt pięć, prąd trzy ampery, akumulator dwanaście trzydzieści pięć, cztery przecinek pięćdziesiąt ampera, stan bulk, czyli maksymalne ładowanie, no i wyjście load to jest właśnie przekaźnik samochodowy. W opcjach akumulator to co się tu stało? Cofnę się. Akumulator. Widać nie może danych pobrać. Mhm. Widzę, że coś ma problem z pobraniem danych. Dobra. Wyjście load. Battery life ustawione, tryb pracy na razie nie wiem co jak z czym i zostawiłem tak. Akumulator nie chce, nie chce się załadować. Dobra, nieważne. Ale jest automatyka ustawienia fabryczne odnośnie akumulatora ustawiłem. Zostawiłem tak jak było, bo po prostu e, nie wiem za bardzo o co tam chodzi, wolę nie grzebać. No ale jak na dzisiejszy dzień jakaś marna ta produkcja. No ale akumulator nawet ładne napięcie ma na razie. pięćdziesiąt sześć watów. Mogłoby być więcej. No niestety na razie nie będzie, bo non stop są chmury na niebie, ale spodziewałem się tego. Jak będzie lepsza pogoda, zrobimy kolejny odczyt i zobaczymy co na czym stoi. O, mamy Wi-Fi, może teraz się uda. Mhm. No mówię, coś nie chce się załadować. Funkcja portu, oświetlenie uliczne, wyjście loud. To mówię, że no, historię tu mamy, jakie ładowanie i tak dalej. No a tu mam wszystko zero, bo dlatego, że dzisiaj dopiero to uruchomiłem. Wyjście. No tu mamy, o. Mamy stan pokazywany, co jak z czym. Klikamy w to, czyli w nasz i trwa łączenie. Pobieranie danych. Proszę bardzo, może teraz nie. Może teraz się uda. Proszę bardzo, jest. Weszliśmy. Napięcie akumulatora, maksymalny prąd ładowania, ustawienia fabryczne zostawiłem. No i tutaj włączyłem automatyczne wyrównanie co trzydzieści dni. A to jest chyba ten. Ja już wiem, co to jest. O, i wyłączyłem. To jest odnośnie, już wam mówię, to jest odnośnie jakbyście mieli balanser Victrona. To jest odnośnie właśnie balanser. Jakbyście mieli, ja nie mam balansera, więc dlatego to wyłączę. No ale sobie włączyłem na próbę, żeby zerknąć. No i tak naprawdę tutaj za dużo nie ma.
Dobra, mam nadzieję, że jeżeli ktoś był ciekawy, no to się coś tam dowiedział. Pozdrawiam.